Cześć ciekawscy! W piątek dwudziestego siódmego maja fani popularnego serialu Netflixa Stranger Things dostaną coś, na co bardzo czekali. Mianowicie czwarty sezon produkcji pojawi się na platformie streamingowej. Od czasu premiery pierwszego seria urzekła publiczność na całym świecie i sprawiła, że wielu z nich z nostalgią spojrzało na własne dzieciństwo i produkcje z lat osiemdziesiątych. Ale teraz serial powraca z czwartą częścią i wielu nie może się doczekać, by zobaczyć, co będzie dalej, biorąc pod uwagę sposób, w jaki zakończył się poprzedni. Zatem gdy ten wyczekiwany dzień się zbliża, co wiemy o nadchodzących odcinkach? Czy są jacyś nowi członkowie obsady? Dlaczego sezon podzielono i jak długo fani będą czekać na drugą połowę? Dlaczego niektórzy widzowie narzekają na serial jeszcze przed jego premierą? Czy ta produkcja może uratować Netflixa przed stratami, jakie ponosi ta platforma? Zostańcie z nami do samego końca, by poznać wszystkie odpowiedzi, ale zanim przejdziemy dalej, nie zapomnijcie włączyć powiadomień i zasubskrybować naszego kanału. A jeśli podobają Wam się nasze treści, możecie nas wesprzeć, klikając poniższy przycisk z podziękowaniami. Minęło sporo czasu od zakończenia trzeciego sezonu serialu w dwa tysiące dziewiętnastym roku, więc zanim zagłębimy się w to, co wiemy o nadchodzącym, przypomnijmy, co wydarzyło się ostatnio. W tym momencie ostrzegamy, będą spoilery. Kiedy ostatni raz opuściliśmy naszą grupę postaci, wszyscy się rozdzielili. Przypuszczano, że Hopper stracił życie, ale później okazało się, że mężczyzna żyje i przebywa w złowrogim obozie w Rosji. Nie wiedząc o tym, jedenastka, dla której Hopper był jak ojciec, oraz rodzina Byersów, Joyce, Will i Jonathan, opuścili Hawkins w stanie Indiana i wyjechali do znacznie bezpieczniejszego miejsca. Mówiąc o El, podczas walki ze stworzeniem, łupieżcą umysłów, jego kawałek utknął w jej nodze i chociaż później udało się go pozbyć, to jednak odebrało jej to moc, pozostawiając bezbronną. Podczas przygód w trzecim sezonie Steve poznał nową przyjaciółkę, Robin, która wraz z młodszą siostrą Lucasa, Eriką, stała się prominentnym członkiem grupy, a starszy brat Max, Billy, stracił życie, chroniąc ekipę przed potworem. Teraz, gdy jesteśmy na bieżąco z tym, co wydarzyło się ostatnio, spójrzmy, co wiemy o wyczekiwanej premierze kolejnego sezonu, którego pierwsza połowa pojawi się na Netflixie dwudziestego siódmego maja. Nowa część serii rozgrywa się sześć miesięcy po zakończeniu poprzedniej i według doniesień pokaże grupę próbującą ogarnąć rzeczywistość liceum. Z dotychczasowych raportów i zwiastunów wiemy, że rodzina Byersów i jedenastka mieszkają w Kalifornii, co powoduje, że El i Mike utrzymują związek na odległość. Dziewczyna grana przez Millie Bobby Brown zmaga się również ze sprawami typowymi dla nastolatków, jest na przykład zastraszana w szkole. Ale życie nie jest też łatwe dla pozostałych postaci, gdyż Joyce jest w dużym stresie ze względu na nową pracę, jak i martwi się, czy jej syn Jonathan dostanie się na studia. A co z resztą grupy, która została w Hawkins? Cóż, z tego co do tej pory mogliśmy zobaczyć w zapowiedziach, Dustin i Mike są jak zawsze nerdami, ale niestety powstają napięcia między nimi a Lucasem, który próbuje dostać się do popularnej elity sportowców. Jeśli chodzi o pozostałych, to Nancy wykorzystuje swoje umiejętności śledcze w szkolnej gazecie, podczas gdy przyjaźń Steve'a i Robin rozwija się i razem podkochują się w dziewczynach. Oczywiście kolejne odcinki przyniosą również nowe działania, nowe problemy i na pewno nowego potwora. Jak wiemy, kreatura w tej serii nazywa się Vecna i będzie wyglądać bardziej humanoidalnie. Według doniesień medialnych bracia Duffer stworzyli ją, inspirując się i chcąc mieć własną wersję Freddy'ego Krugera.
Jeśli chcecie dowiedzieć się, jakie teorie na temat nadchodzącego sezonu krążą po internecie, możecie obejrzeć nasz poprzedni film klikając w powyższy link. Ale na razie zostańcie jeszcze z nami, by dowiedzieć się, dlaczego niektórzy fani krytykują nowe odcinki. Ku uciesze sympatyków serii powraca cała obsada stałych aktorów, jak Millie Bobby Brown, Finn Wolfhard, Gatean Matarazzo, Caleb McLaughlin, Noah Schnapp, Natalia Dyer, Charlie Heaton, Sadie Sink, Joe Keery i Maya Hawke, by wymienić tylko kilkoro. Co więcej, według I M D B pojawi się nawet Dacre Montgomery, mimo że jego postać straciła życie. Ale oczywiście wraz z nowym sezonem pojawiła się również grupa nowych członków obsady, więc rzućmy okiem na to, kogo wkrótce zobaczymy na naszych ekranach. Jedną z nowych gwiazd będzie Jamie Campbell Bower, którego niektórzy z Was mogą kojarzyć z filmu Dary Anioła Miasto Kości, a wcieli się on w rolę Petera Ballarda, który jest sanitariuszem w szpitalu psychiatrycznym. Eduardo Franco, znany ze szkoły melanżu, dołączy do obsady jako Argyle, nowy najlepszy przyjaciel Jonathana. Joseph Quinn z serialu Katarzyna Wielka jako Eddie Munson będzie jedną z głównych postaci i prezesem Hellfire Club, klubu graczy w Hawkins High. Innymi nowymi aktorami dołączonymi do obsady będą Robert Englund, Tom Wlaschiha, Sherman Augustus, Mason Dye, Nicola Giurico, Tyner Rushing i Joel Stoffer. W liście do fanów wydanym w lutym dwa tysiące dwudziestego drugiego roku twórcy serialu Bracia Duffer powiedzieli, że czwarty sezon będzie początkiem końca ukochanej serii, ponieważ piąty sezon będzie ostatnim i chociaż fani zasmuca ten fakt, wielu jest również podekscytowanych tym, co jeszcze seria ma w zanadrzu. Spójrzmy jednak na podzielenie programu. dwudziestego siódmego maja fani otrzymają tylko siedem odcinków czwartego sezonu, a pozostałe dwa odcinki zostaną wydane na platformie pierwszego lipca. Po raz pierwszy zdarzyło się to w programie i wielu zastanawia się, dlaczego tak zrobiono. Na początku niektórzy sugerowali, że podział nastąpił, by zwiększyć szanse na nominacje do nagród Emmy lub innych wyróżnień, ale okazało się, że wynika to z problemów z procesem powstawania serii. Biorąc pod uwagę, że kręcenie produkcji napotkało trudności związane z pandemią COVID dziewiętnaście, bracia Duffer wyjaśnili przyczynę podziału sezonu na części w liście do fanów. Napisali w nim, cytujemy: biorąc pod uwagę bezprecedensową długość oczekiwania na sezon i aby jak najszybciej widzowie mogli go zobaczyć, sezon czwarty zostanie wydany w dwóch częściach. A mówiąc o problemach związanych z pandemią i obsadzie, jeśli chcecie wiedzieć, czym gwiazdy zajmowały się w tym czasie, obejrzyjcie nasz poprzedni film klikając powyższy link. W tamtym czasie wielu fanów nie wiedziało, co oznacza ta bezprecedensowa długość produkcji, ale teraz wiemy i niektórzy fani nie są z tego zadowoleni. Odcinki pierwszej połowy sezonu mają długość od najkrótszego, wynoszącego godzinę i trzy minuty, do najdłuższego, mającego godzinę trzydzieści osiem minut. Jednak to finał sezonu wywołał spore poruszenie i sugestie o rywalizację z przebojami Marvela. Wszystko dlatego, że z dwóch odcinków drugiej części, ten finałowy, dziewiąty, trwa dwie godziny i trzydzieści minut. I niektórzy fani narzekali na jego długość, twierdząc, że bardziej przypomina to filmy niż program telewizyjny.
Przy budżecie, który według doniesień wynosi trzydzieści milionów dolarów na odcinek, nie jest niespodzianką, że ten nowy sezon wydaje się podążać za mottem idź na całość. Ale czy to zadziała na korzyść produkcji? Cóż, tutaj pojawiają się nieco mieszane recenzje. Podczas gdy niektórzy są absolutnie zachwyceni, ponieważ będzie to oznaczać więcej historii, inni nie są tak przychylni. Niektóre wczesne recenzje stwierdzają, że dzięki nowym odcinkom serial stał się bardziej epicki niż kiedykolwiek, ale to nie znaczy, że jest to dobra rzecz, ponieważ powstały wydumane wątki, które zgodnie z tymi recenzjami nie bardzo pasują do serii. Niektórzy zauważyli, że postać Winony Ryder wydaje się nieco nieistotna, podczas gdy Hopper, który kiedyś był gwiazdą serialu, utknął w niezadowalającym wątku, który według niektórych marnuje talent Davida Harboura. I chociaż odnotowano, że w serii zachowano humor i nostalgię, co od początku wyróżniało produkcję, niektórzy widzowie, którzy już widzieli odcinki, uważają, że przez to, że rozdzielono postaci, Stranger Things straciło coś, co czyniło serial wciągającym i pełnym akcji. Trzyletnia przerwa spowodowała również inne problemy dla widzów, takie jak znacząca różnica między wyglądem postaci w kolejnych sezonach. Oczywiście nie jest to wina aktorów, którzy po prostu zmieniają się wraz z wiekiem, ale niektórzy fani zauważyli, że aby to dostosować do produkcji, twórcy mogli dać większą lukę między sezonami trzecim i czwartym, by zmiany wydawały się bardziej naturalne. Pomimo tego wszystkiego wydaje się być wiele emocji związanych z wypuszczeniem kolejnego sezonu serialu, a niektórzy internauci sugerowali, że dwudziestego siódmego maja biorą wolno od pracy lub szkoły, by spędzić dzień na oglądaniu pierwszych siedmiu odcinków i uniknąć spoilerów. Natomiast w świetle wszystkich emocji związanych z serią niektórzy zastanawiają się, czy nie jest ona czymś, co może uratować platformę streamingową. Nie jest niczym nowym, że wraz ze wzrostem konkurencji i coraz lepszą ofertą usług typu H B O Max, Hulu, a nawet Disney plus, Netflix nie jest już liderem. Tylko w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego drugiego firma odnotowała spadek liczby abonentów o dwieście tysięcy, a następnie trzydziestopięcioprocentowy spadek cen akcji. A ponieważ użytkownicy decydują się na anulowanie subskrypcji, firma wymyśliła plany wprowadzenia reklam, by obniżyć abonamenty i zrekompensować sobie utracone przychody, co samo w sobie wywołało oburzenie wśród pozostałych użytkowników, którzy twierdzą, że nie płacą za usługi przesyłania streamingowego w celu oglądania reklam. Tymczasem ze względu na popularność Stranger Things wielu ma nadzieję, że sytuacja zmieni się dla Netflixa. I tu też pojawia się kwestia podziału sezonu. Fani i prasa zastanawiali się, czy pozwoli to serialowi pozostać w czołówce dłużej. Niektórzy zauważyli, że częstym narzekaniem na produkcję Netflixa jest to, że bez względu na to, jak duże one są, o nowych sezonach często zapomina się po pierwszym tygodniu lub weekendzie, bo wszystkie odcinki można obejrzeć naraz. Natomiast powrót dwóch kolejnych odcinków Stranger Things w lipcu może to zmienić. Warto jednak zauważyć, że Stranger Things będzie miało jednego poważnego rywala i będzie nim premiera długo wyczekiwanego serialu Disneya Obi-Wan Kenobi, który również zadebiutuje dwudziestego siódmego maja na platformie Disney plus.
chociaż w Polsce platforma będzie dostępna dopiero od połowy czerwca. Tyle, że w przeciwieństwie do serialu Netflixa nowy odcinek serii ze świata Gwiezdnych Wojen będzie wypuszczany w każdy piątek przez sześć tygodni, co wielu twierdzi pozwoli fanom mówić o nim znacznie dłużej. Ale czy tak będzie na pewno, przekonamy się po premierze obu serii. Powiedzcie ciekawscy, czy jesteście podekscytowani czwartym sezonem Stranger Things? Czy uważacie, że nowa część produkcji może uratować platformę streamingową zmagającą się z utratą abonentów? Z powrotu których postaci cieszycie się najbardziej? Dajcie nam znać w komentarzach poniżej i jak zawsze nie zapomnijcie polubić oraz udostępnić tego odcinka znajomym, jak i zasubskrybować naszego kanału. No i pamiętajcie, jeśli podobają się Wam nasze treści, kliknijcie poniższy przycisk z podziękowaniami. Do następnego razu, cześć!